Cześć, witajcie w kolejnym dniu. Ja nazywam się Ale jesteście na kanale Zdrowotek. W dniu dzisiejszym przetestujemy dalej produkty z Kika. Tym razem będą to do przetestowania bardziej chyba pianki, bo tutaj nie ma żadnych żelek, są to pianki, trzy produkty pianek, różne kalibry, trochę mniejsze, trochę większe, marshmolow, brzoskwinia, banan. Ja bym zaczęła może od tej brzoskwinki. Piszcie na dole, czy próbowaliście tego typu produkty, czy to też jest pierwszy raz. Otwieram, o Jezu, jaki piękny zapach, taki trochę brzoskwini, szczerze mówiąc, pierwszy zapach. Zanim poczułam brzoskwinię, skojarzyło mi się, nie wiem dlaczego, z rzodkiewką. Taki to dla mnie zapach ma, taki rzodkiewka mieszana z brzoskwinią. Tak to smakuje, podejrzewam, że tu coś może być w środku, bo tu jest nawet napisane po niemiecku, ja niemiecki tak znam, że ohoho. Więc spróbujemy. Dobre. Nie wiem, co to było w środku, bo było tego tak mało, ale śmiem podejrzewać, że to może być taki jakiś powidła brzoskwiniowe, coś w tym stylu, bo czekolada to nie jest na pewno. Czekolada to nie jest na pewno, taki właśnie bardzo fajny, delikatny smak. Od 0 do 10 wydaje mi się, że mogę tu spokojnie dać dyszkę, bo jest naprawdę, naprawdę spoko. Czuć tą brzoskwinię. Po prostu zapach taki jest mylący, że to ani to brzoskwinia, ani to rzodkiewka. <laughs> Ale no jest naprawdę spoko. Dyszka. Spokojnie mogę dać dyszkę, bo jest naprawdę w porządku, jak najbardziej smakowo. Kolejny produkt jest troli, też oczywiście banan chocolate. Czyli prawdopodobnie będzie tu czekolada. No mi się wydaje, że banan połączony z czekoladą jest to naprawdę mega, mega spoko połączenie. Wyciągamy mona bada. Ty, ty, ty. Banan. Ale dobre. Nie. Petarda. Jam. To według mnie w naszej skali się nie mieści. To jest 10 z wielgachnym plusem. Nawet jak było 11, dałabym 11, dałabym 100. Naprawdę jest mega, mega spoko. W ogóle ile mi to kosztowało? 6,99 za taką paczkę troli, tyle samo kosztowało. Więc jest to jak najbardziej, najbardziej tak. Bo jest naprawdę, naprawdę mega, mega pyszne. No gorąco mogę Wam polecić, to idzie dostać w Kiku. Czy jeszcze w jakimś sklepie? Nie mam zielonego pojęcia. Może że być, że w Actionie też dostaniecie. Nie mam zielonego pojęcia, więc Jak ktoś chce spróbować, po prostu musi poszukać dobrze i będzie ok. I ostatnia, marshmolow. Uhu. Nie wiem dlaczego. Ja raz tylko próbowałam. Amerykanie często takie, no mówię, że akurat, nie mówię, że akurat te, ale często Amerykanie właśnie coś podobnego dają do kakao. Ja raz próbowałam dać to do kakao. Nie, nie akurat te, tylko jakieś inne. I powiem wam, jakoś tyłka nie urwało. Wezmę sobie garstkę, bo to wydaje mi się, że to może być wszystko podobne smakowo. Malutkie takie akurat do kakao. Nic specjalnego. Po prostu inne barwione, inne kolory. Ale tak smakuje jak typowy marshmolow. Tyłka nie urywa, tylko po prostu jest takie mniej słodsze. Ale jest jak najbardziej spoko. Piszcie na dole, czy robiliście też właśnie tego typu marshmolow z kakałem. Bo ja kiedyś coś robiłam podobnego, ale miałam chyba jednego koloru. Mi to osobiście nie smakowało, że gdzieś tam coś mi pływało w kakale. Ja sobie po prostu wolę to wziąć i zjeść fizycznie, niż tak, żeby coś pływało w kakale. Tutaj mogę dać 10 punktów, no bo to niczym specjalnym jakoś nie powaliło, ale też nie jest jakieś tam mega, mega tragiczne, jest takie zjadalne jak najbardziej, więc gorąco polecam. Który według Was produkt jest najlepszy? Oczywiście jak ktoś próbował. To ja się z Wami żegnam, cześć, pa, czołem.